W tym filmie omówimy zagadnienia związane z eksportem danych z programu F S-Faktura dwa tysiące dwadzieścia do modułu F S J P K S Q L w celu wygenerowania pliku J P K V A T siedem M, czyli pliku J P K w nowej postaci, który obowiązuje od października. W programie mamy oczywiście jakieś tam testowe dokumenty wystawione. Tak jak już Państwo wiecie z innych również filmików, nowością w kontekście tych nowych plików J P K są kody G T U, kody procedur i tutaj na dokumentach możemy te kody sobie oznaczać. Tam na niektórych mamy, na niektórych mamy powiedzmy tam tylko, tak jak tutaj mamy fakturkę do paragonu, to jest też taki znacznik F P. Na niektórych mamy same kody, na niektórych kody i procedury. Tak samo w księgowości, w liście zarejestrowanych faktur, tutaj mamy jakieś dwie przykładowe faktury zakupu. Nowością jest tutaj taki klawisz ze znacznikami do J P K. I tutaj mamy przykładowo zaznaczone, że to jest faktura V A T R R, a na tej drugiej mamy M P. Czyli tak dla przykładu, żeby pokazać, że te znaczniki też nam się będą importowały. I teraz tak, y, oczywiście moduł J P K mamy zainstalowany, skonfigurowany. Przystępujemy do eksportu danych. W F S-Faktura y, w wersji klasycznej y, robi się to poprzez rejestr V A T. I tutaj nowością też jest to, że w tych plikach J P K V A T siedem M mamy dodatkowo faktury do paragonów, czyli coś, czego nie było w tej starszej wersji plików. Tutaj musimy tego ptaszka zahaczyć, jeżeli chcemy te dane wyeksportować. Tutaj zakresu dat nie zmieniamy, to mamy jakieś tam świeże przykładowe dokumenty. Zatwierdzamy, podglądniemy sobie. Tutaj mamy pięć <clears throat> dokumentów. No i wyeksportujmy je. Tutaj mamy też moduł standardowo zainstalowany na dysku C, w takim katalogu, jaki widzimy tutaj w komunikacie. Potwierdzamy. Dostajemy informację, że dane zostały wyeksportowane. Przypomnienie o warunku kompatybilności modułów, tak, czyli F S-Faktura w tym przypadku i moduł J P K, tak aby te dane mogły być zaimportowane. Dobrze, teraz y, na razie nie uruchamiamy jeszcze modułu J P K.
Wejdziemy sobie jeszcze w rejestr V A T zakupu i wyeksportujemy również, tutaj zobaczmy jeszcze kontrolnie, tak, to mamy te dwie fakturki, eksport, tak, ok, no i uruchomimy w takim razie moduł, mamy zakupy i sprzedaże wyeksportowane. I dobrze, i teraz tak, tutaj mamy w module J P K S Q L mamy zachowane obowiązujące obecnie pliki, znaczy obecnie, czyli tam do września, tak, J P K V A T ten z trójeczką oraz J P K V A T siedem M ten nowy. On w sobie kryje również V A T siedem K. To jest, y, różnica, y, widoczna tak naprawdę w ostatniej fazie, kiedy będziemy już ten plik finalnie generowali. Wtedy się wybiera, można go wygenerować w formie właśnie siedem M bądź siedem K, jeśli ma być składany kwartalnie. Dobrze, więc klikniemy sobie tutaj na ten klawisz. Od razu program wykrywa, że są jakieś dane w buforze wymiany, pyta, czy je zaimportować. Potwierdzamy. I teraz tutaj nowością przy imporcie dokumentów sprzedaży jest, e, to, że importujemy dane, najpierw, e, widząc tutaj na planszy takiej, co mamy do zaimportowania. E, To są wymienione tutaj wszystkie serie możliwe do zaimportowania z różnych programów i widzimy, że tutaj w buforze no coś tam mamy, z różnych serii jakieś tam pliki są przygotowane do importu. Dla nas istotna jest tak naprawdę ta seria. Możemy wybiórczo wybrać sobie daną serię, na przykład właśnie, y, sprzedaż V A T, to jest właśnie z wersji B D E, to jest tutaj ta sekcja cała. I tylko wybiórczo taką sesję, taką serię tutaj zaimportujemy. Dodatkowo jest jeszcze jedna funkcja, tutaj u góry widoczna, mianowicie chodzi o znacznik F P. Możemy sobie ustawić ten znacznik w ten sposób, żeby on wykrywał dokumenty bez N I P u, czyli nawet zwykłe faktury, nie tylko faktury do paragonu, tak te stricte z tej serii, i będzie je oznaczał tym znacznikiem F P. Tam po, po stronie programu F S Faktura również mamy te znaczniki, jest to pokazane na innych filmikach, ale to jest taka, można powiedzieć, zdublowanie się funkcji. Gdybyśmy tam nie zaznaczyli, to też program przy imporcie jest w stanie to wychwycić i tutaj dodatkowo ten znacznik sobie dołoży. No, teraz możemy zaimportować te dane. Wskazałem tylko tą serię, którą wiem, że to była przed sekundą wyeksportowana właśnie z programu, żeby nam się tutaj nie namieszało różnych dokumentów, żebyśmy mogli jakoś to naocznie przeanalizować, to co będziemy widzieli w edytorze. Zaimportuj dane.
Widzimy, że te pięć fakturek nam się pobrało i od razu, proszę zobaczyć, tutaj ta seria tych faktur jest już nieaktywna, czyli nie mamy nic do zaimportowania. Ten plik został skasowany. Dobrze, wyjdziemy stąd. Od razu nas zapyta o import zakupów. Potwierdzimy i te dwa dokumenty zakupu również mamy. Dobrze, zróbmy takie krótkie rozeznanie się tutaj w tym edytorze nowego pliku J P K V A T siedem. Standardowo tutaj zakładka pierwsza to są ogólne dane, <clears throat> pobrane dane urzędu z konfiguracji, pytanie, czy to jest korekta, czy, czy, czy nowy plik. Tutaj mamy okres, za który składamy, to oczywiście też podlega zmianie, gdyby była taka konieczność, dane podatnika i mamy zakładki ze sprzedażą, którą zaimportowaliśmy, zakupy i tutaj mamy część deklaracyjną. Też tutaj są odpowiednie zakładki. Tu możemy dla tej części deklaracyjnej od razu sobie zaimportować kwoty, pobierz dane z J P K, tak więc w odpowiednie komórki dane zostały tutaj wpisane, tak aby deklaracja również była wypełniona. Oczywiście możemy to zrobić ręcznie, albo tak jak w przypadku, gdybyśmy przygotowywali dane pod plik J P K V A T siedem K, czyli kwartalny, no to wtedy mamy taką sytuację, że co miesiąc składamy część ewidencyjną, a deklaracyjną w ostatnim miesiącu kwartału. Więc wtedy w takim przypadku byśmy te kod nie pobierali, gdyby to było za pierwsze dwa miesiące danego kwartału. Przyjrzyjmy się teraz tutaj tym zaimportowanym danym, bo tutaj jest najwięcej zmian, jeżeli chodzi właśnie o te znaczniki. Na przykład pierwszy dokument to mamy fakturę do paragonu. Zobaczmy sobie, <clears throat> oprócz standardowych danych, prawda, daty, numery, dane kontrahenta, mamy ten znacznik. Tutaj to pole może przyjmować trzy znaczniki F P, R O i W F. Ten, to jest nasza fakturka do paragonu, taka typowa w serii F P, tak jak widzimy F P, więc ona tutaj ma ten znacznik ustawiony. Tutaj mamy kwoty i na ostatnich dwóch zakładkach są właśnie te nowości, czyli kody G T U i procedury. Tu w ramach tego dokumentu widać, że nie było nic zaznaczone. Przyjrzyjmy się zatem innemu dokumentowi. Tutaj żadnego znacznika nie było, czyli jest to zwykła faktura V A T. Zobaczmy, czy o, tutaj mamy kody G T U. Widzimy, że nam i jakaś tam procedura też była zaznaczona. No, weźmy jeszcze tam podglądnijmy, też tutaj nie było znacznika. I tu mamy jeden kod G T U i jakieś tam trzy procedury. Dobrze, teraz zobaczmy na zakupy.
Na zakupach mamy też takie dodatkowe właśnie znaczniki. Tam na tym pierwszym był właśnie V A T R R oznaczony znacznik, więc widzimy, że on przeszedł. Tutaj jest właściwie bez zmian. I drugi, tutaj mamy też zaimportowane dane. I jest ten znacznik transakcja M P P, czyli, y, objęta mechanizmem podzielonej płatności. Dobrze. To skoro mamy dane zaimportowane, to w tej chwili możemy sobie zapisać ten plik. Tak, chcemy wygenerować ten plik, potwierdzamy. No i tutaj już mamy gotowy pliczek J P K V A T siedem. Proszę zobaczyć, tutaj mamy, hmm, mamy jego nagłówek. Tutaj widzimy, jaka to jest wersja pliku. Standardowo okres, tak, dane naszego testowego kontrahenta, który to generuje. No i tutaj, y, przede wszystkim możemy sobie tak zerknąć z tych nowości, na przykład ta pierwsza fakturka do Paragonu ma ten znacznik F P tutaj ustawiony, oprócz oczywiście takich standardowych informacji o kwotach. Tutaj przy kolejnym dokumencie mamy te kody G T U, następny tutaj kody G T U i procedury i znacznik, tak. No i przy zakupach również tutaj mamy ten znacznik V A T R R i tutaj mamy znacznik M P P. Także ten dokument, ten plik już jest gotowy, jest wygenerowany. Tutaj mamy informację gdzie, archiwa też są wykonane. Gdybyśmy chcieli wygenerować go w tej wersji J P K V A T V siedem K, zmieniamy tutaj ustawienie generuj i widzimy, że mamy tutaj już ten plik w tej wersji. Właściwie większość danych jest taka sama, natomiast różni się on nagłówkami, oznaczeniami. Tu jest dodatkowa sekcja z kwartałem. No pozostałe rzeczy właściwie są bez zmian, tak? Także te, te dwa pliki, te dwa nowe formaty możemy w ten sposób wygenerować. I oczywiście gotowe, wygenerowane pliki możemy wysłać, czy to do księgowości, jeżeli jest to taki, nazwijmy to, techniczny J P K służący do wymiany danych z księgowością, albo jeżeli jest to już taki gotowy, na czysto przygotowany plik za pomocą aplikacji Klient J P K, czyli bezpłatnej aplikacji do wysyłki plików, którą dostarcza Ministerstwo Finansów, już finalnie wysyłamy do urzędu.